Boki A B i A C trójkąta A B C zawierają się odpowiednio w prostych. Nazwijmy tą prostą K i już zapiszę x dodać y minus jeden równe zero. I tutaj zawiera się, moi drodzy, bok A B, bo to znaczy odpowiednio, tak? A B, czyli drugi bok to jest A C, czyli tu będzie punkt A, tak? Gdzieś tutaj na tej prostej będzie B. No i druga prosta, niech się nazywa L, i to będzie prosta x minus y plus trzy równe zero. Oblicz współrzędne wierzchołków trójkąta, wiedząc, że wysokości opuszczone z wierzchołków B i C są równe odpowiednio. No i teraz, moi drodzy, jak to zrobić? No weźmy na zielono. Wysokość opuszczona z wierzchołka B i C. Trzy pierwiastki z dwóch. Tak mniej więcej trzy pierwiastki z dwóch to jest ile? Cztery i pół, coś takiego, nie? Niecałe. No to gdzieś tam, no spróbujmy. Czyli yy, coś takiego. No, to mniej więcej tak. Czyli mniej więcej punkt B byłby tu, tak? A jeżeli chodzi o punkt C, no bo to jest wysokość, nie? Rozumiemy, o to chodzi, tak? A mniej więcej punkt C, yy, gdzie by był, skoro tu jest, o, to wysoko, tak? No to, to gdzieś powiedzmy, że tutaj, no nie chce mi się tego bardziej robić, gdzieś tu. Tak mniej więcej, że tu by było gdzieś C. I teraz, moi drodzy, no oczywiście cały trójkąt by wyglądał jakoś tak. Cały trójkąt by wyglądał jakoś tak. No i teraz, moi drodzy, naszym zadaniem, naszą misją jest po prostu znaleźć co? Już dyskutujemy. Pooznaczałem te wierzchołki. Współrzędne wierzchołków trójkąta, czyli B i C trzeba znaleźć, tak? No to, moi drodzy, skoro my już mamy taką wiedzę, jak mamy, że yy, powiedzmy H C, czyli wysokość trójkąta rzucona z wierzchołka C wynosi powiedzmy sześć pierwiastków z dwóch, to my możemy zapisać równanie za pomocą odległości, tak? Czyli D yy, prostej K, odległość prostej K od punktu C równa się właśnie sześć pierwiastków z dwóch. I analogicznie, moi drodzy, D y, L B, tak, równa się trzy pierwiastki z dwóch. To są dwa równania i jakie będą niewiadome?
No, yy, no jakie będą? Czy, czy my musimy wprowadzać y współrzędne tych punktów jako niewiadome? Nie, bo my tu możemy zapisać X C, a y współrzędna ile będzie równa? No, przestawmy sobie to, to K. To jest y równa się minus x plus jeden. Bardzo dobrze, czyli minus X C plus jeden. Z tej prostej przyczyny, że C należy do prostej L, tak? Jasne? Podobnie punkt B, no to jest X B, a Y współrzędna punktu B. Czekaj, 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 zaraz tutaj. Przecież mi się tutaj C wyli. No, to jest C, to nie ta prosta. No dokładnie, ja się zasugerowałem. Też patrzyłem na prostą K, przepraszam. Yy, na czerwono zapiszemy. Czyli stąd trzeba wyliczyć Y. Y równa się x plus trzy, tak? Czyli X C plus trzy. X C plus trzy. X C plus trzy. Czy to jest jasne, skąd się to wzięło? I teraz jeżeli chodzi tutaj o punkt B, no to tutaj właśnie tak jest. Stąd sobie wyliczamy Y i dostaniemy minus X B plus jeden, tak? No z tego faktu, że punkt B należy do prostej K, no to jak daj, mamy x-ową współrzędną, to y-owa wynika ze wzoru funkcji, tak? Tak samo punkt C. Mamy X C, no to y-owa to do wzoru funkcji liniowej wstawiam, do równania prostej i dostaję Y C, tak? No elementarz. Czyli zostaną nam dwie niewiadome, X C i X B. I dwa równania te tutaj. Widać? Czyli będzie układ dwóch równań z dwoma niewiadomymi. No to pracujemy. D, K, X C. Moduł i zaczynamy. A, X C, czyli jeden razy X C. Wiemy skąd jeden? Tu przy X stoi. Tak? No to piszemy X C. Dodać B, przy X stoi jedynka. Nie, dobrze. Odległość punktu C od prostej K. K, K. Po to tu pisałem K. Widzisz? Yy, czyli B to jest jeden, Y C jest równy X C plus trzy, tak?
Dodać C jako współczynnik, czyli odjąć jeden. Moduł. Dzielone wszystko przez pierwiastek z a kwadrat plus b kwadrat, czyli dwa. No bo tu jedynki to są a i b, tak? I to ma być równe sześć pierwiastków z dwóch. To jest pierwsze równanie. Drugie równanie to jest, wynika z tego, że odległość prostej L od punktu B to jest trzy pierwiastki z dwóch. No to znowu pracujemy. Moduł u góry. Przyglądamy się teraz równaniu prostej L, czyli, czyli moi drodzy, tu się przyglądamy. Tu, tutaj współczynniki podkradamy i podkradamy też tutaj współrzędne punktu. No to moi drodzy, kreska ułamkowa i w liczniku mamy A duże. A duże wynosi jeden, widać? Razy X B. Dodać B, czyli u nas to jest minus jeden, czyli na, na razie najpierw minus. Razy Y. A Y u nas to jest minus X B plus jeden. To ja to może już w nawiasie, żeby się nie pomylić, tak? To jest Y B. Jasne? Y B to jest. I na końcu plus C, czyli plus trzy. Dzielone przez... Yy, no tutaj to nie jest ten moduł, nie ma sensu, żeby był tutaj rysowany, bo on jest w liczniku, wystarczy. I w mianowniku mamy również pierwiastek z dwóch, tak? Bo kwadrat zjada minus, a tam jest jeden kwadrat plus minus jeden do kwadratu. I tu mamy trzy pierwiastki z dwóch. Pierwsza sprawa bardzo kosmetyczna, razy pierwiastek z dwóch, razy pierwiastek z dwóch w tym układzie. Spójrzmy, co nam się tutaj dzieje. Ile tu mamy X C? dwa X C plus dwa na moduł równa się dwanaście, tak? A w drugim równaniu co mamy? dwa X B, zgadza się? Minus jeden plus trzy to jest plus dwa, równa się ile? sześć, tak? No i widzimy, że jest fajnie, bo są to, nawet nie trzeba w ogóle, moi drodzy, stosować żadnych metod. Z jednego równania wynika jedna niewiadoma, z drugiego druga. Dwójkę wyciągamy przed moduł, mamy X C plus jeden równa się dwanaście. Tutaj też X B plus jeden równa się sześć. Po podzieleniu przez dwa otrzymujemy X C plus jeden równa się sześć, a tutaj X B plus jeden równa się trzy. My takie numery znamy, tak?
Jak tu mamy yy, środek ile wynosi? Minus jeden. Promień sześć. Jasne? Czyli zapiszemy, że X C równa się minus siedem lub X C równa się pięć. Natomiast jeżeli chodzi o X B, no to co mamy? Środek również minus jeden, a yy, wtedy promień trzy, czyli trafiamy na dwójkę i na minus czwórkę, czyli X B równa się minus cztery lub X B równa się dwa. No to mamy X B i X C wyliczone. Do tego trzeba doprodukować Y, tak? Y wyprodukujemy sobie po prostu z, no z równań, tam tutaj to już jest, no nie? Czyli napiszemy, no może odpowiedź już tutaj robimy. O, D, P. B równa się minus cztery. No i teraz Y ile? Minus minus cztery to pięć. cztery dodać jeden, pięć. To jest jeden, jeden wariant. Lub B równa się ile? Co tam było? Yy, dwa. dwa. I druga współrzędna minus dwa dodać jeden, minus jeden. Następny wariant, punkt C, może być równy pięć i druga współrzędna punktu C pięć plus trzy, osiem lub C równa się yy, aha, minus siedem, tak, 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 minus siedem, minus cztery. Moi drodzy, teraz by warto było zrobić taki eksperyment i namalować to w GeoGebrze, czy się wszystko zgadza. Aha, wierzchołek A, no ale wierzchołek A to jest kosmetyka, to jest szybka akcja. Jeżeli mamy, jeżeli mamy równanie, tak, yy, jednej i drugiej prostej, K A równa się czemu? Yy, to tak zapiszemy. A równa się część wspólna prostej K i L, tak? Dlaczego tutaj wąsy namalowałem naokoło A? Bo to jest L i K, to są, to są zbiory punktów. Punkt nie może być równy zbiorowi punktów, ale w A w wąsach to jest zbiór złożony z jednego punktu. Rozumiemy?
Po to te wąsy są, żeby nie wyjść, żeby utrzymać się w odpowiedniej klasie zbiorów. I teraz, moi drodzy, z tego wynika, że współrzędne punktu A spełniają jedno i drugie równanie, czyli mogę napisać x a plus y a minus jeden równe zero oraz druga prosta x a minus y a plus trzy równe zero. Z prędkością natychmiastową dodaję te równania stronami, otrzymuję dwa x a plus dwa równe zero. Z tego wynika, że x a jest równe minus jeden. Do tego doprodukowuję y a na przykład z pierwszego równania, yy, że jest równe minus x a plus jeden, czyli minus minus jeden plus jeden daje dwa, tak? No i mam a równe x a, a równe minus jeden, dwa. No i to jest element też odpowiedzi. Natomiast już po całym zadaniu dobrze by było sobie to wszystko narysować w GeoGebrze i sprawdzić, jak to wygląda. Tak dla potwierdzenia. No nie? Zadania domowe ja rozumiem, że jak będziecie rozwiązywać, to sobie wklepać potem, przyjrzeć się, zobaczyć to na oczy, tak? Zweryfikować rozwiązanie.